Go.
Witam serdecznie wszystkich hodowców. Prawie ciemno, ale dojechaliśmy do Toma Van Gavera. Jest jego ojciec z nami, jest Tom, jest oczywiście Jarek i, i, i Roman. Słuchajcie, tak do końca nie wierzyłem, że to się stanie, bo wszyscy wiedzą, że trudno o gołębie u Toma Van Gavera. Też nie są to tanie rzeczy, jak to się zwykło mówić, ale jesteśmy, podarował pięknego gołębia ze super sparowania. Za chwilę po angielsku o nim powie, ja tylko powiem, że nazwał tutaj przy tym gołębiu to wszystko, co jest w rodowodzie, że to jest wszystka, wszystkie jego gwiazdy w jednym, w tym dwieście dziesięć, bo ten gołąb, którego nam podarował, jest ze sparowania syna Rickiego razy córka Fina, nic dodać, nic ująć. Najlepsze linie gołębi i naprawdę jest to coś wyjątkowego. Teraz Tom powie o tym gołębiu parę słów po angielsku.
Yes, hello uh, pigeon fanciers from Poland. Uh, this is a special gift for uh, Ludzki Gest for the children of uh, Poland. And uh, I hope uh, this go good money in the auction so they can give a lot back to the children. And uh, it's uh, a child, a daughter from one of my best players in Loft. Uh, so the grandchild of Ricky and the grandchild of Finn, but from a very good pair. So uh, I wish uh, buyer and all the people in Poland a lot of luck and uh, wish you all the best. Thank you.
Myślę, że Tom też przyjedzie do nas na nasze święto do Polski. Obiecał, że zrobi wszystko, żeby być. Poszukam dla niego samolotu, żeby mógł dotrzeć i być z nami. Też szuka żony ponoć i coś tam może uda się w Polsce mu znaleźć.
I understand nothing.
Du suchst, du suchst eine Frau, hab ich gesagt.
Ah, no, it's all good. Yes, yes, yes.
Findest du in Polen. Also dziękujemy mu bardzo za, za gołąbka i ojcu również dziękujemy bardzo.
Yes, thank you, thank you.
Dobry lot, jedziemy dalej, słuchajcie, musimy w nocy dotrzeć jeszcze do Meppen, a jutro kolejna część naszej trasy. Dobry.
Thank you.